Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dwie minuty do sukcesu. W poprzednich odcinkach spoglądaliśmy na swoje życie z lotu ptaka i analizowaliśmy jego najważniejsze obszary, szukając odpowiedzi na pytanie, co jest, a co chciałabym, chciałbym zmienić. Mam nadzieję, że odrobiłeś ostatnią pracę domową i odpowiedziałeś na pytania z karty pracy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, zatrzymaj się na chwilę, wróć do poprzedniego odcinka, wykonaj zadanie i dopiero potem wróć tutaj. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Dzisiaj zrobimy kolejny bardzo ważny krok. Zajmiemy się wizją przyszłości i tym, jak na bazie właśnie wyciągniętych wniosków wyznaczyć kierunek dalszego działania. W tym celu zaproszę Cię do przygotowania mapy marzeń. To narzędzie, które w bardzo prosty, wizualny sposób pokazuje nasze potrzeby, pragnienia, cele. Pewnie nieraz zdarzyło Ci się wyobrażać sobie, jak chciałabyś, chciałbyś, żeby wyglądało Twoje życie. Problem w tym, że gdy wracamy do codzienności, to te obrazy znikają, a my popadamy w rutynę. Mapa marzeń ma za zadanie przypomnieć Ci o tym, dokąd zmierzasz. Jak, jest jak drogowskaz, który pomaga podejmować decyzje, wybierać właściwy kierunek i wracać na swoją ścieżkę, gdy się zgubimy. Podstawą do tworzenia tej właśnie mapy marzeń są pytania z koła życia. Dlatego tak ważne jest, aby wykonać te poprzednie ćwiczenie. Mapę marzeń możesz wykonać na dwa sposoby. Jest to forma papierowa lub cyfrowa. Moja pierwsza mapa marzeń powstała jeszcze w czasie studiów i była w wersji papierowej. Wyglądała tak. Do jej przygotowania, jak widzisz, potrzebujesz brystolu, najlepiej A trzy, gazet, kleju i nożyczek. Wybierasz obrazy, hasła, symbole, które pasują do Twojej wizji przyszłości i układasz je na mapie. Ostatnią mapę życia, którą tworzyłam, była już w wersji cyfrowej. Wykorzystałam program graficzny Canva i wygląda tak. A teraz e, najważniejsze, co i gdzie umieścić na mapie. Podobnie jak wcześniej, e, opieramy się na tych samych ośmiu obszarach życia. A więc na samym środku mapy jesteś Ty. Umieść tam obrazy, słowa, które pokazują, kim chcesz być, jakie są Twoje wartości, potrzeby, cele, jak widzisz siebie w przyszłości. W górnym prawym rogu jest partner lub małżonek. To miejsce na Twoją relację, na bliskość, miłość, zaangażowanie, jakość bycia razem. Po środku z prawej strony jest rodzina i przyjaciele. Tutaj pokazujesz, jak chcesz budować relacje, jak spędzać czas z bliskimi, jakich ludzi chcesz mieć wokół siebie. W dolnym prawym rogu jest rekreacja.
Umieść tutaj swoją pasję, hobby, marzenia, podróże, odpoczynek. Wszystko, co jest związane z tym, jak chcesz spędzać czas. Na dole po środku jest kariera. To przestrzeń na wizję pracy, rozwój zawodowy, powołanie, misję, sposób, w jaki chcesz zarabiać pieniądze. W dolnym lewym rogu mamy rozwój osobisty. Tutaj pokazujesz, czego chcesz się uczyć, jakie kompetencje rozwijać, jak dbać o swój rozwój wewnętrzny. Po środku z lewej strony mamy zdrowie. Umieść obrazy i hasła związane z kondycją fizyczną, psychiczną, energią, ruchem, dietą, ogólnym dbaniem o siebie. W górnym lewym rogu mamy finanse. To miejsce na Twoje wizję zarobków, bezpieczeństwo, niezależność finansową, ogólny dobrostan. Natomiast na samej górze, po środku, mamy otoczenie. Tutaj pokazujesz swoje miejsce na ziemi. Dom, mieszkanie, przestrzeń, w której chcesz żyć i pracować. A teraz, jeżeli już wiesz, jak ma wyglądać mapa marzeń, wybierz dla siebie odpowiednią formę, zgromadź potrzebne materiały, daj sobie czas, nawet godzinę, bez pośpiechu, bez oceniania, ale z ciekawością. Pomyśl, jak chciałabyś, chciałbyś, żeby wyglądało Twoje życie za około pięć lat i twórz. Życzę Ci przyjemności i inspiracji w tym zadaniu. A my widzimy się za tydzień, w środę, w kolejnym odcinku, w którym zaczniemy przekładać marzenia na konkretne cele. Do zobaczenia.